Siemaneczko widzowie, jestem Dejfidowskyy. Dzisiaj znowu hotel Shreka. Ostatnim razem na hotelu Shreka się mocno przejechałem, ponieważ zakładałem, że to będzie trochę lepsza gra, no ale co się dziwić, to jest Roblox. Dzisiaj Shrek Motels 2 w Roblox. Tak czy siak wbijamy do pokoju. Teleportuje nas zara do tego motelu Shreka i zobaczymy, czy lepsze niż oryginał, chociaż wątpię. No, mega w to wątpię, ale musimy to sprawdzić. Luty, 9 luty 1980. Zatrzymałem się w lesie z niewiele. A, dobra, nie będę tego czytać, sami sobie możecie w sumie przeczytać. Tłumaczę wam. No to po prostu to jest historia, że spędzimy. Tutaj jest ostrzeżenie dla osób, które mają epilepsję, więc jeżeli macie epilepsję, nie polecam wam tego oglądać. To wtedy oglądacie to na własną odpowiedzialność. Wow, ale mu się gały świecą. Dobra, porozmawiajmy. Witaj. Witamy w Shrek Motel, jak mogę ci pomóc? Cześć, czy mogę prosić o darmowy pokój na 5 nocy? Oczywiście, na drugim piętrze mamy puste pomieszczenie. Dobra. Ale to jest klimacik, dobra, to jest lepsze niż od tamtego. O! Okej! To się zapowiada mocno. Dobra. To się mocno zapowiada. Ale nie mogę tu wejść. Tu też nie. I tu też. No dobra, to nie działa. Ach, muszę wziąć dużo śmieci przed pójściem spać. Co? Co mam wziąć? Dobra, bo to chyba trochę źle tłumaczy, no ale co się dziwię. Co się dziwić. Dobra, schodzimy tu. Mamy osioła. Mamy beczuszkę. Przepraszam, gdzie jest toaleta? Toaleta jest tam. Nie śmiej się sikać na ścianach. Dobra. Okej. A to co jest? Ej, dobra, ta gra ma fajny vibe.
To tyle? Ale nie obszałem ściany. Chwila, bo ja teraz nie wiem. No to wychodzi. Ej, dobra, ta gra ma fajny klimacik. Dobra, nie, nieważne, myślałem, że ten osioł nas obserwuje. Także ten. Dobra. Musimy iść spać. Noc druga. Dobra, zapowiada się ta gra dobrze. Lepiej niż tamta. Rozmowa. Wczoraj wieczorem zabrałeś... No, a jej oczyszczenie zajęło mi dużo czasu. Teraz musisz mi pomóc oczyścić podłogę w toalecie. Jak ja mopa nie mam? A. Biorę mopa. Dziękuję, koleżko. No to co, czyścimy. Dwa. Trzy. Dobra, kolejne. Ładnie. Cyk. Pyk. Dobra, git. A nie, jeszcze tu się schowało. Dobra. Przepraszam, ciastek. Ej, będzie dobrze, będzie dobrze. No to co, chyba wracamy do pokoju. Jeśli się nie mylę. A jest szansa, że się mylę. Okej. Jakiś gościu. Kto to był? Nie wiem, ale wpatrywał się ten obraz. W ogóle co tu robi głowa Shreka? Dobra, ja się bałem, że jumpscare dostanę. Śpi. Nie czuję się senny. Może powinienem rzucić okiem na obraz. Może nie, stary. Może nie powinieneś. Dobra, to musi być ten obraz.
Dobra, kichnęliśmy. Och, co ja zrobiłem? Powinienem coś zrobić. Ukryć. Och, było blisko, kto to może być? Cześć, jak mogę pomóc? Właśnie usłyszałem jakiegoś... Właśnie zameldowałem się, usłyszałem jakiś hałas z górnego piętra. Nic nie słyszałem. Czy jesteś pewny? Tak, wszystko jest w porządku. W porządku? Dobranoc. Dobra, na szczęście nie wszedł sprawdzić nam pokoju. No, co skarżysz, ty kapusiu jeden, ty. Czuję się bardzo głodny, powinienem iść. No, co skarżysz? Patrzcie, już po nas. O! Dobra. Interakcja. Powinienem zjeść pizzę. Mogę się dosiąść? Hej, jak się masz? Cześć. To tyle? A on to je 2 godziny, tymczasem ja na jednego gryza. Co, już ci skończył kapusiować? Dobra, wbijamy do pokoju normalnie. Co my się tam będziemy? Let's go! Idziemy spać. Noc czwarta. Git. Okej, Shreka nie ma. Tutaj nie możemy wejść, tu też nie. Dobra. Nie wiem, co się święci. Nie wiem, czy wy wiecie, czy nie. Czy zrobiłeś to z moim wspaniałym obrazem dziadka? Miałem za dużo twoich kłopotów. Teraz musisz to spłacić. Pracuj na nocną zmianę dla mnie. Idź na dół i przynieś pudełka na górę, a następnie umyj się w magazynie. A może ja jednak pójdę do pokoju? Dzięki. Dobra, idę to ci znieść. Nie wiem, w prawdziwym Shreku mnie nie w prawdziwym Shrek Hotel Motel 2 mnie nie przepuszczał. Myślałem, że też tutaj mnie nie przepuści. Dobra. O, elo, stary.
Dobra, on mi pomaga po prostu tutaj przenieść pudełko. Także git chat totalny. Dobra, przenieśliśmy. A, on tylko zaniósł. Co ty, mordo, wyprawiasz? To wszystko, mogę iść? Dobra, zamknijmy drzwi, bo po ostatnim filmie się nauczyłem, że Shrek bardzo lubi podglądać. Dobra, północ. Godzina 0. Co? Dobra, nie możemy iść spać. A! O Boże! Wystraszyłem się. Dobra. Jesteśmy w więzieniu. Dobra, musimy się napić oczywiście Sprite'a. Znaczy to wcześniej nie był Sprite w oryginalnej grze, ale trudno. Czuję się bardzo silny. Jesteś stary, potężny. Czuję się znowu bardzo słaby. To lipa. MG, ty żyjesz dzięki Bogu, myślałem, że jesteś martwy. Pozwól mi zobaczyć, czy znajdę coś, co cię uwolni. Ja mu mogę przynieść tego Sprite'a? Chyba mogę. Powinienem móc. Powinienem móc. Weź jeden, ale go nie pij. Weź jeden, ale go nie pij. Myślę, że to bardzo dobra decyzja. Dajmy może mu go. Poszedł. Uciekamy przez te backroomsy. AK. Nie wiem. Gdzie ja mam biec?
Ty no, gdzie ja jestem? Dobra, udało się. Już dostaliśmy nawet badża. Oglądajmy tą piękną cutscenkę może. O, co jest taki napakowany gościu? Trochę się buguje, ale dobra. Shrek myśli, że jest potężny, ale nie jest. Dziękuję nam za grę. Tak czy siak, to by było tyle z tego odcinka. Dziękuję, że go obejrzeliście. Ja byłem Dejfidowskyy. No i siemanko.